Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jesteśmy na bocznicy do Polcarbonu. Tory są wyjeżdżone, więc bardzo fajnie. No, ostatnio jest super okres e, Polcarbonu, ponieważ no, tory są wyjeżdżone ładnie bardzo i ten stan się utrzymuje, co najważniejsze, ponieważ ja pamiętam takie czasy, kiedy bardzo słabo jeździli prawie w ogóle i no i tory miały bardzo znikome ślady wyjeżdżania, użytkowania, a też e, przypominam, że dzisiaj mamy uderzenie, e, podwó- drugie uderzenie. Dzisiaj mamy <laughs> drugie uderzenie, dlatego, bo e, byliśmy tutaj raz jakiś czas temu. Mm, nie wiem, ile dokładnie czasu minęło, trzy miesiące może, nie wiem, nie wiem. E, no i jesteśmy ponownie. Kolejna próba, bo wtedy nie udało nam się nic tutaj złapać, więc dzisiaj spróbujemy coś złapać. Zobaczymy, czy się uda. Tory są wyjeżdżone, więc szansa jest. Ale muszę powiedzieć Wam jedną rzecz. Idziemy teraz do bramy. I teraz tak, jeżeli brama będzie zamknięta, to tego materiału nie będzie. To ja po prostu wracam do, do domu. No bo brama zamknięta, no to nie będę siedział. Mimo że oczywiście to też nic nie oznacza, bo brama może zostać otwarta w każdym momencie, jednak jak będzie zamknięta, to wracamy, materiału nie ma. I wy nigdy tego nie zobaczycie. Ale jeżeli za chwilę zobaczymy, że brama jest otwarta, to da mi to więcej motywacji do czekania, da mi to większą szansę na to, że coś pojedzie. No więc zaraz się o tym przekonamy, bo już za chwilę będę przy bramie. Na razie jeszcze przy niej nie jestem. Idziemy sobie, idziemy sobie tutaj. Tak jak widać, tory bardzo wyjeżdżone. To jest dobry znak. A my idziemy sobie dalej w stronę Polcarbonu. Chyba wiecie, co to oznacza. Brama otwarta. Czekamy na skład. Myślę, że zaraz będzie się tutaj coś działo, ponieważ przed chwilą słyszałem sygnał e, pociągu i, i dlatego postanowiłem, że tutaj mniej więcej się przygotuję e, w okolicach bramy. Nie jest to najlepsze miejsce na zdjęcie, ponieważ już tutaj robiłem zdjęcia, ale no ale gdyby coś miało jechać, to wolę to sfotografować i mieć pewne miejsce na sfotografowanie. Coś jest na zakładzie. Nie wiem, czy słyszałem zakładówkę, czy może słyszałem y, jakąś inną lokomotywę. Zobaczymy. Ja chwilę tutaj postoję. Jeżeli tutaj się nic nie stanie, jeżeli ta lokomotywa nie ruszy, która jest teraz na zakładzie, No to pójdziemy sobie w kierunku Grodźca prawdopodobnie. Na razie sobie chwilkę poczekamy, bo tak jak mówię, przed chwilą słyszałem sygnał. Na zakładzie jest e, zakładówka i nie ma innej lokomotywy, niestety. Niestety słyszałem zakładówkę. E, stoją na zakładzie e, białe e, prywatne węglarki. Teoretycznie coś może po nie przyjechać lub też coś może przyjechać na zakład. Niestety, no, szanse u mnie troszkę zmalały już, nadzieje troszkę zmalały, bo liczyłem, że coś będzie na zakładzie, ale oczywiście nie ma to znaczenia, bo nigdy nie wiadomo, co się może zdarzyć na przemyśle. Tak też pójdziemy sobie teraz w stronę Grodźca powolutku, powolutku sobie pójdziemy. Um, no i tyle, no może coś pojedzie, miejmy nadzieję. To jest drugie uderzenie na Polcarbon tutaj. Wiadomo, już zrobiłem trochę różnych zdjęć na szlaku e, do tego zakładu, ale nigdy jeszcze nie złapaliśmy pociągu robiąc takie materiały jak ten teraz. Także jestem bardzo ciekawy, czy się uda. No chciałbym, żeby się udało. Jak nie, no to trudno, to później będzie trzecie uderzenie, a później kolejne i tyle, no do skutku, nie? Na razie cisza, na razie kompletnie nic się nie dzieje. Brama otwarta, tor wyjeżdżony, dzień roboczy. Coś tam na zakładzie się dzieje, skoro, skoro lokomotywa dawała jakieś sygnały oraz brama jest otwarta przecież. Także no nic, nie ma co gadać. Ja idę sobie dalej. No i za niedługo się znowu odezwę. Co ja mam wam powiedzieć? Co ja mam wam powiedzieć? E, jestem sobie na szlaku, jestem. Myślę sobie, no idę na ten Grodziec, co nie? E, no pomyślałem, a pójdę sobie kupić wodę do picia, co nie? Może tu gdzieś jest jakiś sklep, bo, bo nie wziąłem. <clears throat> No i co się dzieje? No, no nic, no kiedy ja zszedłem, no to oczywiście jedzie skład, no to jest chyba oczywiste dla was. E, S T trzydzieści cztery P K P Cargo, no nic specjalnego w pewnym sensie. Ale no przyszliśmy tu po to, żeby robić zdjęcia, tak? Huh, udało się co prawda coś złapać, bo mam zdjęcie, więc się cieszę, udało się zrobić zdjęcie, super, naprawdę bardzo się cieszę, naprawdę. E, tylko no troszkę szkoda, że to pierwsze się nie udało, ale to nieważne, bo to, wiecie, nie można patrzeć na negatywy, zawsze to łatwo jest patrzeć na jakieś negatywne elementy, które się dzieją, a ciężej te trudne, te, te takie małe elementy docenić, dlatego no skupmy się na docenieniu tych, tych elementów um, małych, no i tyle, no i tyle.
I teraz co? Rezygnuję z kupna wody, no bo przecież nie będę tam wracał po raz kolejny, tylko idziemy na zakład. No i spróbujemy jakoś jeszcze coś zrobić, sfocić te lokomotywy, które są teraz na tym zakładzie. Um, no i tyle, no. A później... Później zobaczymy, jak to będzie. No nie chcę mówić, co będzie później, bo miałem plany na później, wszystko się zwaliło, nie kupiłem sobie wody, nie poszedłem na Grodziec, pociąg mi uciekł, więc, więc z moich planów wyszło jedno wielkie gówno. E, dobra, to nic panowie, to ja teraz, ja teraz spróbuję coś tutaj sfocić jeszcze. Widzę, że oni tu się zatrzymali, dobra. Mm, są tam. To ja teraz spróbuję podejść bliżej. Oni jadą, tak? Nie, stoją. Spróbuję, spróbuję podejść troszkę bliżej i zrobić jakieś zdjęcie jeszcze. Udało mi się zrobić jeszcze jedno ciekawe zdjęcie na Polcarbonie. I teraz zobaczymy, co będą robiły maszyny cargo. Czy wyjadą od razu z zakładu, e, czy będą tam stać. Znając życie, będą tam jeszcze stały. I to długo. Ale no kto wie, miejmy nadzieję, że coś się, coś się ruszy szybciej jednak. Zobaczymy. Tak jak widzicie, chłopaki sobie pojechali, dwie lokomotywy. Um, no i co ja wam mogę powiedzieć? Szczerze przyznaję, że jestem bardzo zadowolony. Oczywiście, że fajniej by było złapać prywaciarza, fajniej by było złapać jakiś nietypowy lok, e, jakieś talboty może, czasami się tu pojawiają talboty. No wiadomo, że to wszystko byłoby lepsze, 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 ale, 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 ale ja cieszę się bardzo z, z tego, co mam, z tego, że udało mi się, um, udało mi się coś złapać po prostu tutaj. To jest trudne. To, to na Polcarbonie coś złapać wcale nie jest aż takie bardzo proste. Oczywiście. Aktualnie jest taki okres, że tak jak już gadaliśmy, tak jak już, <laughs> tak jak już gadaliśmy, tory są bardzo wy, wyjeżdżone, więc, więc jak najbardziej jest to prostsze niż, niż kiedyś, gdzie na przykład były momenty, że rzeczywiście kompletna, kompletna kicha i kompletny brąz. Ale no bardzo się cieszę, no. Udało się kilka zdjęć zrobić. Ile ja zdjęć zrobiłem? Raz, dwa, trzy, cztery zdjęcia. Super, no jeszcze podejdę tutaj pod zakład. Zobaczymy, czy da się jakieś fajne zdjęcie zrobić w zakładówce, jakieś, którego nie zrobiłem wcześniej może. I tyle. I raczej będziemy wracać do domu. Także Zaraz wracam. Już się nie fatykuję specjalnie, żeby zrobić jakieś zdjęcie e, zakładówki. Być może jakbym jeszcze chwilę tutaj pobył, to by się coś udało, ale wolę powolutku sobie wrócić na przystaneczek. I chcę też zaznaczyć, że podejmuję decyzję o powrocie, dlatego, bo przyszedłem, udało mi się zrobić zdjęcia i mógłbym czekać dalej oczywiście, ale później to by się mogło zamienić w coś takiego, że czekam, czekam, czekam i nic nie jedzie. To też oczywiście może być błędna decyzja, bo kto wie, być może jak tylko e, Gagar i Stonka wrócą na Łagiszę, to, e, no to od razu może wyjechać coś nowego oczywiście. Jakiś prywaciarz na przykład i może tu przyjechać, bo pamiętam nawet takie czasy, pamiętam dokładnie taką sytuację, gdzie właśnie byłem na Łagiszy, przyjechał z Polcarbonu Gagarin jeszcze w barwach P C C Rail z węglarkami Schenkera na Łagiszę i jak tylko on tam przyjechał, od razu wyjechał z Łagiszy na Polcarbon Rumun zielony z węglarkami cargo. Więc takie sytuacje się zdarzały, zdarzają, że, że jest na przykład duży ruch gdzieś, no i od razu się dzieje. Pamiętam też, to było bardzo niedawno, bo to było w tym roku, było tak, że, um, że byłem na Łagiszy, przyjechał z Polcarbonu Claas E W S-u i odebrał z Łagiszy węglarki Schenkera, które tam stały, i zabrał je od razu z powrotem na Polcarbon. Nie zrobiłem wtedy żadnego zdjęcia, ponieważ mi się nie udało, bo byłem na drugiej części stacji na Łagiszy, a ona jest całkiem długa ta stacja i nie byłem w stanie zdążyć nawet do tego klasa, żeby go tam sfocić, bo on tylko przyjechał, podpiął się i od razu odjechał. E, no, więc tak to wygląda. Więc mogłoby coś jeszcze oczywiście tutaj jechać i na przykład dobrym pomysłem mogłoby jeszcze być czekanie tutaj, no ale em, podejmuję decyzję o powrocie, bo też życie jest takie, że trzeba podejmować jakieś decyzje. Nieważne, czy jest to zła decyzja, czy dobra, to trzeba je po prostu podejmować. E, także tak to wygląda. Jeszcze chwilę tutaj chyba poczekam, mm, bo jeszcze trochę mam czasu do autobusu, ale no generalnie już plan jest taki, że wracamy. E, tu szykowała się w ogóle dłuższa wycieczka, bo patrzcie, gdyby nie pojechał Gagar i Stonka, to ja jeszcze prawdopodobnie bym szedł do tego Grodźca i jeszcze bym nawet tam pewnie nie doszedł. Już pewnie byłbym blisko, albo już bym nawet dochodził tam, ale możliwe, że jeszcze bym szedł. A sytuacja się całkowicie zmieniła, pojechał Gagar i Stonka i ja już jakby jestem już naładowany, już mam zdjęcia, coś się udało zrobić, zadanie wykonane.
No i tak też ja już jestem w drodze do domu, więc sytuacja może się diametralnie zmienić, zależnie od tego, co się dzieje. E, tak jak widzicie. Ja sobie szedłem kupić wodę, teraz już o żadnej wodzie nie myślę, już nie jest mi potrzebna, bo jestem nabuzowany, naładowany energetycznie przez to, że ten skład pojechał. Mm, jeszcze tutaj sobie przy tym mostku chyba poczekam i zaraz będę szedł na przystanek. Ja już jestem u siebie na kwadracie, więc to jest koniec wycieczki i widzimy się w kolejnym materiale. Cieszę się, że udało się dzisiaj coś zrobić. Do zobaczenia następnym razem.